Sobota w TVN24. O 5:55 poranek. O 12:10 drugie śniadanie mistrzów. O 15:30 ranking Mazura. O 16:00 fakty po południu.
Zniszczony na dziesięciolecia ekosystem Odry, a o przyczynach tej katastrofy wciąż niewiele wiadomo. Zamiast błyskawicznych działań, tygodnie zwłoki, zamiast informacji, przerzucanie się odpowiedzialnością. Kto odpowie za polityczne zaniechania, co można było zrobić, a co trzeba zrobić teraz? Specjalne wydanie programu Rozmowy o końcu świata Odra umiera. Magda Ucjan, zapraszam.
Rozmowy o końcu świata. Odra umiera. Wydanie specjalne. W niedzielę o 20:00. Również w TVN24 Go. Twoim prawem jest wiedzieć.
Jeśli uważasz, że nowy Desperados powinien mieć smak marakui, to masz rację.